Archiklub W S C kropka P L. Mm, mm, już się tylko zaloguję na szybko, bo sesja mi wygasła. W strefie dla, dla Archiclubu mamy trochę, nie, trochę takich doda-, dodanych wartości, czyli między innymi nagrania, które można obejrzeć z różnych spotkań. A może nawet tutaj kliknę, żeby, żeby pokazać tutaj trochę różnych spotkań, różnych zagadnień jest nagranych. Mamy tutaj kilka stron takich, dla, takich filmików, z których można korzystać na bieżąco. Też mamy taką zakładkę do pobrania, gdzie myślę, że też jest bardzo duża wartość dodana, ponieważ mamy, mamy tutaj kilka elementów, nawet coś takiego jak audiobook Witruwiusza o architekturze ksiąg, ksiąg dziesięć, to taki raczej przyjemny dodatek. Natomiast no, najważniejsza tutaj jest biblioteka Archiclubu, czyli no tak właściwie zbierając to do kupy, no to mamy kilkadziesiąt, kilkadziesiąt narzędzi, obiektów, które możemy wykorzystać w Archicadzie, które też powstają głównie na bazie potrzeb naszych klientów, czyli staramy się, staramy się słuchać tego, czego nasi klienci potrzebują i, i w jakiś sposób na te, na te potrzeby odpowiadać. Więc mamy różne narzędzia dodatkowe. Ostatnio też powstało środowisko pracy oraz wzorzec pracy do Archicada, taki przygotowany pod, pod nazwijmy to, nasze polskie realia.